W tym odcinku pokażę Wam na mapie tą moją działkę i powiem, dlaczego gmina nie wydała mi warunków zabudowy i dlaczego uważam, że zrobiła to niesłusznie. Także w tym odcinku nie będzie dokumentów, tylko będzie geoportal, na którym pokażę, już pokazuję, jak wygląda sytuacja. Moja działka to jest ta działka zaznaczona kolorem żółtym. Ona ma 3,5 tysiąca metrów kwadratowych, z czego ta część tutaj po stronie południowej, czyli od dołu, jest działką rolną. Tu jest 900 metrów działki rolnej, a reszta to jest las. Ja wystąpiłem z warunkami zabudowy na dom jednorodzinny właśnie na tej części rolnej, czyli tutaj na tym kawałku 900-metrowym przylegającym do tej drogi zaznaczonej kolorem takim fioletowym. To jest droga gminna. Działka ma szerokość około 20 metrów. I jest działką rolną, ziemia klasy piątej, jeśli dobrze pamiętam, albo czwartej. I teraz tak, gmina mi odmówiła wydania warunków zabudowy z dwóch powodów. Pierwszy powód to ten, o którym już nagrałem film, czyli że nie chciałem podłączyć się do sieci elektrycznej, tylko chciałem instalację typu off-grid. Jeśli nie oglądaliście, to u góry podam link do tego filmu. Natomiast drugi powód, który podała gmina i już mi odmówiła, to w poprzednim filmie pokazywałem projekt decyzji o odmowie, teraz mam już tą decyzję o odmowie. I ten drugi powód to jest taki, że rzekomo nie ma zasady dobrego sąsiedztwa. Żeby, może tutaj wyjaśnię, żeby dostać warunki zabudowy na działkę rolną, trzeba spełnić kilka warunków. Pierwszy to jest taki, że działka musi mieć dostęp z drogi publicznej. Ta działka moja ma, to ta fioletowa droga to jest droga publiczna, droga gminna, więc do tego gmina się nie przyczepiła. Drugi warunek jest taki, że przynajmniej jedna działka sąsiednia musi być zabudowana. I u mnie działka sąsiednia zabudowana to jest ta działka zaznaczona kolorem czerwonym. Tam jest w tych przepisach jeszcze zapis, że ta działka zabudowana sąsiednia musi być dostępna z tej samej drogi. Zauważcie, że ta działka sąsiednia jest dostępna z dwóch dróg, z tej zielonej i z tej niebieskiej. Ta droga zielona jest nowszą drogą, teraz ma już asfalt, więc ludzie, którzy tu się zbudowali, to jest zabudowa zagrodowa zresztą, zrobili sobie wjazd z tej drogi, no bo wiadomo, jest lepszy, krótszy i lepsza nawierzchnia. Ale działka ma dostęp z dwóch dróg. Gmina w decyzji o odmowie mi warunków zabudowy stwierdziła, że skoro do tej działki wjazd jest zrobiony z tej drogi, to znaczy, że ona nie ma dostępu do tej drogi. A w ustawie jest napisane, że przynajmniej jedna działka sąsiednia musi być zabudowana i mieć dostęp z tej samej drogi. Według mnie to jest wykładnia nieprawidłowa, dlatego skierowałem skargę do samorządowego kolegium odwoławczego. Niech ono rozstrzygnie, czy gmina powołała się na prawidłową interpretację tego przepisu. Tam jeszcze w tych wyjaśnieniach, objaśnieniach do tej mojej decyzji gmina napisała, że ta działka jest moja na uboczu, w sąsiedztwie są tylko tereny rolne i leśne, co jest prawdą, i że najbliższe domy są w około ponad 200 metrów. Rzeczywiście, tutaj są domy około 200 metrów, tu jest około 200 metrów, tu jest dom. W tej chwili na tej działce tutaj budują się 4 domy identyczne i tutaj na tej działce też jest budowany w tej chwili dom. Tego nie widać w tej chwili na tych zdjęciach, no bo to są w miarę nowe inwestycje. I jeszcze jedna ciekawa sprawa. Powiem Wam, że ta czerwona droga to jest taka stara droga, główna droga w tej części wsi. Jak widać, te wszystkie stare domy mają tutaj dostęp i wjazd z tej drogi. Natomiast ta zielona droga to jest droga, która też droga gminna, ale ona jest ślepa, ona nie ma tutaj dostępu do tej drogi. Ta droga tutaj pionowo lecąca to jest droga krajowa. I wjazd z drogi krajowej do wsi jest tutaj. Tu jest skrzyżowanie, tu jest skrzyżowanie i ta droga jest ślepa. To jest droga ślepa. Jak ja kupowałem tą działkę, to ona prowadziła tylko do tego domu tutaj. Wszystkie te domy po tej stronie mają wjazd od tej drogi zaznaczonej kolorem czerwonym. W tej chwili tu przy tej drodze budują się kolejne domy, ale jak ja kupowałem tą działkę kilka lat temu, to była tu dokładnie taka sama sytuacja jak u mnie, czyli to była droga, przy której praktycznie nic nie było, był jeden dom. Różnica jest taka, że ta droga moja, ta fioletowa, ma tutaj skrzyżowanie i wjazd do tej drogi krajowej. Czyli można dojechać do mnie od dwóch stron, albo od drogi krajowej tu w prawo i tu jest około 200 metrów, albo tutaj z czerwonej tej starej ulicy i tutaj też jest taka szutrowa droga i można dojechać tędy. No tu jest kilkaset metrów. Tu też się budują domy, tu się budują domy. No dobra. I teraz jeszcze jedna kwestia. Dlaczego ja w ogóle walczę o to, żeby te warunki zabudowy dostać? Bo no można powiedzieć, w sumie gmina ma rację, za daleko, działka na uboczu, czego ja chcę. Ale zobaczcie, tutaj niedaleko patrząc, jest działeczka, która też jest działką rolną i zostały na niej zbudowane domy, 5 identycznych domów. Sytuacja jest bardzo podobna jak u mnie, z tym, że tutaj, no może też jest podobna, można powiedzieć, bo tu jest też sąsiednia działka zabudowana, ta, ale ona ma wjazd z tej drogi na dole. Tutaj o, tutaj jest dom i tu ma wjazd urządzony, ale ma dostęp z obu dróg. Zresztą widać, że tutaj też jest wjazd zrobiony. No i ja się zastanawiałem, jak to możliwe jest, że tutaj ktoś dostał warunki zabudowy i zbudował 5 domów identycznych, a ja nie mogę. No i tu się pojawia następna ciekawostka, o czym będzie też oddzielny film. Wystąpiłem na podstawie przepisów o dostępie do informacji publicznej o to, żeby gmina mi udostępniła decyzję o warunków zabudowy dla tej działki, bo według polskiego prawa każda decyzja administracyjna, a decyzja o warunkach zabudowy jest decyzją administracyjną, jest przedmiotem informacji publicznej i powinna zostać każdemu zainteresowanemu udostępniona na jego wniosek. Gmina mi odmówiła wydania kopii decyzji dotyczącej tej działki i jeszcze zresztą dwóch innych działek, które według mnie nie spełniają zasady dobrego sąsiedztwa, czyli nie mają sąsiedniej działki zabudowanej. I burmistrz stwierdził, że mi nie udostępni tych danych, bo nie jestem stroną, a akta sprawy są dostępne tylko dla strony. Ja nie chciałem akt sprawy, chciałem tylko kopię decyzji po anonimizacji danych osobowych właściciela. Ponieważ burmistrz mi odmówił, to skierowałem sprawę do samorządowego kolegium odwoławczego, które przyznało mi rację. Stwierdziło, że burmistrz ma obowiązek mi udzielić tej informacji, udostępnić tą decyzję o warunkach zabudowy i decyzja samorządowego kolegium odwoławczego jest ostateczna i burmistrz ma ją wykonać. I została ta decyzja SKO dostarczona do mnie i do burmistrza, a burmistrz mimo to mi tej informacji nie udzielił, nie chce mi tego udzielić. Nie wiem dlaczego. O tym będzie oddzielny odcinek. Sprawa trafi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, dlatego że wójt nie wykonuje decyzji Samorządowego Kolegium Odwoławczego, a ma obowiązek to zrobić. No i wcześniej czy później i tak będę miał dostęp do decyzji o warunkach zabudowy tej działki i dowiemy się, na jakich zasadach ona została przyznana, bo tu Można powiedzieć tym hejterom, którzy hejtowali mnie w moim pierwszym filmie na ten temat, że to jest działka na tak zwanym zadupiu i dlaczego ja chcę warunki zabudowy. Tutaj też jest działka na tak zwanym zadupiu pod lasem, a ktoś zbudował 5 domów. 5 identycznych domów. Można by przypuszczać, że to jest zabudowa zagrodowa. Taka zagroda złożona z 5 domów, ale nie sprawdziłem. To jest 5 domów jednorodzinnych, na każde było osobne pozwolenie na budowę. No. I także wcześniej czy później się tego dowiemy. W każdym razie ja cały czas walczę. Sprawa moich warunków zabudowy trafiła do samorządowego kolegium odwoławczego. No i zobaczymy, co dalej. Będę walczył, jest jeszcze Wojewódzki Sąd Administracyjny i Naczelny Sąd Administracyjny. Natomiast bezczynność burmistrza też trafi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Także długi serial się szykuje. Także subskrybujcie, jeśli nie subskrybujecie, bo będę wszystko relacjonował, a walka będzie, zdaje się, ostra. Dzięki za oglądanie, cześć.